Ja jestem... Ja jestem kierowany.
Ale on może grać od nowa, nie? Tak jak wiesz, Tytus, więc...
Secure the room.
<clears throat>
We need to protect the biohazard container.
Mhm. On kiedyś miał tam inne konto. Grał sam.
Cichy mnie nauczył, chociaż nadal nic nie umiem.
Op four drone has found the biohazard container.
<laughs>
Już, już, już.
Dobra, to ja pójdę. Góra!
No, góra jest niezabezpieczona, no.
Ten seconds left.
Idę.
Five seconds.
O, spokojnie. Ja wrócę.
Protect the biohazard container at all costs.
Tylko jedną zdążę, bo już zaczną do mnie strzelać. Oni już usiukują. Oni zawsze wiedzą, gdzie ja jestem, gdy ja nie wiem, gdzie oni są.
Ościukują już?
Oni cheatują.
To, to zrób tak, żeby były trzy. <laughs>
No nie moja pozycja, zabieraj się stąd.
Zabieraj się stąd. No to chodź, zmieścimy się obaj.
To chodź tutaj.
Tak, zmieścimy się, ale zabierz tą tarczę, ja swoją postawię.
Kądziu. Kądziu, chodź tutaj.
No idź.
Chodź tutaj, gdzie ja jestem?
Zabierz... Gdzie?
Tu. Do góry patrz, o tu.
<laughs>
<laughs>
Gdzie się teraz zmieszczę? No,
To jest dobra miejscowa, bo tak nikt wysoko nie patrzy.
Czekaj, jak ty tam... Jak ty tam wszedłeś? A.
No normalnie po tym, o, i tu wskakujesz.
No i siedzimy.
Biegają nad
<laughs>
<laughs> Jak wygląda?
nami. Słyszysz? Kądziu, nad nami biegają.
Co?
No.
Dobra, rozdupcymy.
Ja się boję, idę do Mirosa, on mnie obroni.
Jakby tu można było wstać, to bym widział na, przez te okienka na górze, kurde, ale nie można.
Tak.
Bo przeszkadza to.
Nie, to jest za mało miejsca.
Pierwszy. Otwieram.
Nad nami biegają.
Ja patrzę w kamerki. W szatni nikogo nie ma, tam idź.
Ojej.
A spierdalam.
Spierdalaj.
Nie, ja leżę się nie ruszam.
Mnie tu nie ma, tak?
Thatcher.
Tak, poszedł.
Obladi, oblada. Pewnie tu będą za kawką wypadać. <laughs>
Weź nie krakaj.
Będzie spierdalał.
Cicho.
O.
A, Blackbeard. D.
Jak on go przeskanował?
Noż.
What the fuck to było?
I rozpatrz tu w prawo, może żeby ci na, na, na plecy nie weszli.
Hmm.
Nie wstawaj, Miros, tylko najwyżej kłócaj.
O shit, no. Oj, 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 oj.
O, swojego zabił. O.
Nie dopatrzyłem.
Miros w opałach.
Jak mnie dopatrzył, jebany. Jeszcze oni pewnie górę zrobią zaraz. No. Jebany.
One friendly operator remaining.
Ty coś ty zrobił, cichy.
They've ceased attempting to secure the container.
A, ładuj.
The hostiles.
Kurwa.
Jaki fail, gościu.
Kurwa. Dobrze to nagrywam, ty.
Protect the biohazard container.
Jak to? To jest live?
Op four securing the biohazard container.
O, fuck, ale zobaczcie, widziałeś?
Intervene immediately.
Widziałeś to? Jak szybko strzelił?
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Nie, to nie jest live, to nie jest live. Patrz, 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 patrz.
Nagraj to, człowieku.
Widział mnie, no ja go później zobaczyłem.
Ale nagraj to na odcinek.
<laughs> Aha, no. To...
PlayStation.